Niegrzeczna dziewczyna widzi muzułmańskiego kierowcę koło swojego samochodu i mówi, co on robi przy moim samochodzie? I idąc w jego stronę mówi, odejdź od mojego samochodu. Kierowca odpowiada, madam, jestem nowym kierowcą. Dziewczyna pyta ze zdziwieniem, kto cię zatrudnił? Kierowca odpowiada, twój ojciec. Dziewczyna dzwoni do ojca i mówi, jak mogłeś zatrudnić muzułmańskiego kierowcę bez pytania mnie? Nie lubię takich ludzi. Jej ojciec odpowiada, twój kierowca był chory. To tylko kwestia kilku dni. Powinnaś się dostosować. Po zakończeniu rozmowy dziewczyna mówi do kierowcy, jesteś tu tylko na kilka dni, nie umiem prowadzić, inaczej nigdy bym cię nie zatrudniła. Kierowca spokojnie odpowiada, madam, ja też jestem człowiekiem, po prostu wykonuję swoją pracę. Dziewczyna mówi, znam takich jak ty, zajmij się swoimi sprawami i dlaczego nie nosisz munduru? Kierowca odpowiada, madam, teraz nie mam pieniędzy, kiedy dostanę wypłatę, kupię mundur, czy możemy jechać? Kiedy kierowca otwiera jej drzwi, ona go zatrzymuje i otwiera je sama. Następnego dnia dziewczyna czeka na kierowcę, a kiedy on przyjeżdża samochodem, mówi niegrzecznie, gdzie byłeś? On odpowiada, madam, samochód się zepsuł, dlatego się spóźniłem. Gdy tylko dziewczyna otwiera drzwi samochodu, widzi paczkę i pyta, kto to tu położył? Kierowca odpowiada, madam, to mój strój. Położyłem go tu. Dziewczyna rzuca paczkę w jego stronę i mówi, teraz rozumiem, dlaczego jesteś spóźniony. Znowu wymówki. Kierowca mówi, madam, to za dużo, tylko dlatego, że dla ciebie pracuję. Nie znaczy, że możesz mnie obrażać. I to jeszcze dlatego, że jestem muzułmaninem. Wszyscy ludzie są równi, każdy zasługuje na szacunek. Dziewczyna ze złością mówi, jak śmiesz, zwolniłam cię teraz, zostaw kluczyki i wyjdź. Kierowca zostawia klucze i odchodzi. Następnego dnia, kiedy dziewczyna wychodzi z biura, dzwoni do ojca i mówi, już jadę, biorę taksówkę. Po zakończeniu rozmowy, gdy widzi taksówkę, kilku ulicznych chłopaków zaczyna ją nękać. Ucieka ze strachu, chłopcy idą za nią, a ona woła mężczyznę, który okazuje się tym samym muzułmańskim kierowcą. Widząc chłopaków mówi, zabiorę cię, chodź. Dziewczyna wsiada do jego rikszą, a on odwozi ją do domu. Dziewczyna, czując wstyd, mówi, dziękuję, gdybyś nie przyszedł, ci chłopcy nie przestaliby mnie śledzić. Kierowca odpowiada, to był mój obowiązek. Kiedy dziewczyna pyta go o rikszę, mówi, kupiłem ją sam. Nawet jeśli mam mniej pieniędzy, mam pełną godność. Dziewczyna przeprasza i mówi, proszę, wróć do pracy. Kierowca odpowiada, nie, kto wtedy poprowadzi rikszę? Dziewczyna dziękuje mu i odchodzi. Powinniśmy również uważać wszystkich ludzi za równych. Jeśli zgadzasz się z moją opinią, polub film i zasubskrybuj kanał. Dziękuję.